Cóż, stało się, jak się stało. Czekamy, aż noga wróci do zdrowia i wracamy na salę trenować, żeby Dawidowi pomóc, bo ma walkę za półtora miesiąca. No cóż, gratuluję Kubie. Jest prawdziwym mistrzem. Nie ma kozaka na niego obecnie. Pozdro. Kubańczyk pokazał mi dzisiaj podstawowego low kinga.
No, <laughs> no ty się kurwa naucz blokować kopnięcia, Marcin.
Przyjdzie na to czas, przyjdzie na to czas.
Pozdro, Kubuś.
Siemano, siemano, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Nie wiem, która jest, o dziesiąta godzina jednak jest. Witam, witam. No co? Wstałem. Jest okej. Nie ma co się załamywać, nie ma co się martwić. Tak jak powiedziałem, waga osiemdziesiąt cztery kilogramy. To nie jest dla mnie, raczej to była ostatnia walka w tej kategorii wagowej. Zbyt wiele mi kosztuje jakby schodzenie do niej. Zdrowia i siły, także raczej teraz troszkę czasu potrzebuję na zbudowanie gdzieś tam mięśni i kategoria wagowa wyżej. Myślę, że tam będę próbował swoich sił za jakiś czas. Teraz wrócę do domu, odpocznę, ta noga dojdzie do siebie i wracam na salę po prostu. Bardzo dziękuję, naprawdę dostałem masę wiadomości, e, nawet z gratulacjami, z tym, żebym się nie za-, załamywał. No uważam, że no nie ma czego gratulować, no bo totalnie nic nie pokazałem, ale myślę, że będzie więcej wiadomości, w których ludzie mnie wyśmiewają po prostu. Na szczęście okazało się, że tak w ogóle nie było. E, to jest bardzo miłe i motywujące, że jesteście ze mną, nawet po, po czymś takim. E, także ja powiedziałem, to porażki definiują to, kim jesteśmy. I to, jak na, na nie zareagujemy i co zrobimy po nich, no jedni się poddadzą, ja stwierdziłem, że nie będę się poddawał, tylko zmienię po prostu kategorię wagową, bo to już ta już nie jest na moje siły. No i że wracam na salę, jak tylko będę mógł, czyli myślę, że coś koło tygodnia. No przez chwileczkę było smutno, wiadomo, zawsze jest smutno gdzieś tam, ale to szybko minęło, bo mówię, przegrać z najlepszym, czy tam z dobrym zawodnikiem to jest żaden wstyd. Podjąłem się wyzwania, no nie udało się, trudno, lecimy dalej. Nie ma co się załamywać, trzeba podnieść głowę do góry, dumnie nosić w górze, bo to, że przegraliśmy, to nie definiuje niczego, kim jesteśmy.
E, I teraz trzeba pokazać charakter dopiero po przegranej walce. Pozdro.